Czołem! Witam Was wszystkich w podcaście Technologie w rehabilitacji. Nazywam się Krzysztof Cygoń, jestem konsultantem i współwłaścicielem SKYFI, firmy, w której szkolimy, doradzamy i pomagamy w rozwoju ośrodkom rehabilitacji oraz uczelniom wyższym. W tym podcaście planujemy wraz z resztą zespołu SKYFI, Joanną, Grzegorzem, Romanem i Jakubem, przybliżać Wam nowoczesne technologie i rozwiązania rehabilitacyjne, a także inne tematy, które mogą być interesujące, aby skutecznie prowadzić biznes medyczny. Odcinek czternasty nosi tytuł Dobra prezentacja sprzętu. Jak powinna wyglądać? Co spowodowało taki temat dzisiejszego odcinka? Nie ma co ukrywać, sezon urlopowy się skończył, rozpoczął się sezon prezentacji, konferencji, szkoleń, wyjazdów i tak się złożyło, że w ostatnim czasie miałem kilka prezentacji tego samego rozwiązania technologicznego i każda prezentacja była inna. Mówię to nowego rozwiązania technologicznego, no bo tak naprawdę możemy stosować to pojęcie zamiennie. Czy mówimy o prezentacji sprzętu, czy nowej technologii, czy rozwiązania technologicznego, tak naprawdę będzie nam chodziło o to samo. Natomiast wracając do tego stwierdzenia, że każda prezentacja była inna. Powodów było wiele. Było różne grono odbiorców, były różne warunki, w których to było prowadzone, była różna liczba osób, dla których ta prezentacja była wykonywana. Ale zacznijmy od początku. Jeżeli mamy w planach zorganizować prezentację sprzętu, to musimy sobie odpowiedzieć na dwa pytania. A właściwie jedno z dwóch pytań. Dlaczego prezentuje się sprzęt albo dlaczego ogląda się sprzęt? Bo tak naprawdę to są dwie perspektywy. Dlaczego prezentuje się sprzęt? To jest pytanie, które musi sobie zadać osoba, która tą prezentację będzie robiła, tak? Czy będzie to przedstawiciel, ekspert do spraw produktu, jakakolwiek inna osoba, która będzie po tej stronie pokazującej technologię. I jest to drugie pytanie, dlaczego ogląda się sprzęt? No to jest ta strona, która będzie widzem, uczestnikiem takiej prezentacji, biernym, czynnym, no to już zależy od samej natury, od tego, na ile będziemy my aktywnie chcieli partycypować, na ile nam się pozwoli też w takiej prezentacji uczestniczyć. I jako potencjalny kupujący wcześniej lub później dojdziemy do takiego momentu, kiedy już będziemy znali wszystko, co piszą w internecie, w folderach reklamowych, co jest mówione w podcastach, w webinarach jest prezentowane i będziemy chcieli po prostu ten sprzęt zobaczyć, zweryfikować, czy on na pewno jest dla nas, może rozwiać jakieś swoje wątpliwości, może tak po prostu po ludzku go dotknąć, zobaczyć, jak on pracuje z pacjentem, może nawet naszym pacjentem, którego mamy w ośrodku, no bo też takie są czasem cele tej prezentacji. Z kolei jako sprzedający To albo się dostosowujemy do potrzeb kupującego, czyli my odpowiadamy na to wezwanie, przyjeżdżamy, pokazujemy dany sprzęt, na który jest to zapotrzebowanie i wtedy sprawa jest prosta. Tak naprawdę ten podcast wtedy w takim przypadku nie będzie mówił nic odkrywczego prawdopodobnie dla wielu osób. Natomiast jeżeli mamy taką sytuację, że mamy za zadanie pokazywać w danym momencie konkretny sprzęt, bo jesteśmy na przykład w trakcie kampanii promocyjnej konkretnego sprzętu, bo mamy takie cele ustanowione, bo takie sytuacje też się zdarzają i nie ma co tego ukrywać, no to też musimy sobie poukładać tą prezentację sprzętu w odpowiedni sposób, ale być też gotowym na interakcję z odbiorcą tego sprzętu, żeby ta prezentacja była wartościowa dla obu stron. No bo jako sprzedającemu nie powinno nikomu zależeć tylko na tym, żeby przysłowiowo odbębnić tą prezentację i powiedzieć, no dobra, to ja dzisiaj też zrobiłem prezentację, mogę to sobie wpisać w ten raport. No bo prezentacja nie powinna być robiona tylko dlatego, żeby się nazywało, że ja pokazałem urządzenie. Tą prezentację powinno się robić zawsze po to, żeby potencjalnie pokazać zastosowanie tego urządzenia, bo może kiedyś, nie ma co tego ukrywać, osoby, do których przyjechaliśmy, będą chciały taki sprzęt zakupić lub inny, ale to czy zakupią ten, czy inny, będzie zależało od tego, jak my sprawnie pokażemy rozwiązanie technologiczne, które obecnie mamy ze sobą. I zrobienie dobrej prezentacji niestety nie jest proste. No bo jak najczęściej wygląda prezentacja sprzętu i to jest jednocześnie też informacja o tym, jak taka prezentacja nie powinna wyglądać. No bo co się dzieje? Omawia się jakieś podstawowe elementy tego, z czego to urządzenie jest złożone. Czasem dochodzi już do absurdu, że ktoś omawia nawet koła, po których to urządzenie się porusza. No chyba że ma to faktycznie znaczenie, że te koła są szalenie istotne akurat w tej placówce, no bo to urządzenie musi być mobilne. Ale nie zawsze jest to po prostu potrzebne. Mówi się o podstawowym zastosowaniu takiego urządzenia, albo jeżeli jest się bardziej przygotowanym, to tak zwanym intended use, czyli wskazaniach do zastosowania tego urządzenia, to jak to zdefiniował producent. Przedstawia się wszystkie inne, mniej lub bardziej sensowne zalety tego produktu, często nie wymieniając wad, bo też trzeba mieć świadomość, że nie ma produktu bez wad. On zawsze jakieś ograniczenia posiada. Pytanie, czy osoba, która go prezentuje, będzie chciała o tym powiedzieć, żeby też jasno to zaadresować. Bo to nie, to nie zawsze jest tak, że należy za wszelką cenę unikać powiedzenia o tym, że urządzenie ma wady. Często to jest bardziej cenne powiedzenie o tym, jakie są te wady i jak to wpływa na funkcjonalność tego urządzenia. Ale niestety to nie jest taka wiedza, którą można zaczerpnąć tylko z ulotki sprzętowej. No i czy taka prezentacja jest efektywna? To zależy. Na pewno jest relatywnie prosta do przeprowadzenia. Tak naprawdę nie wymaga taka prezentacja szczegółowej, specjalistycznej wiedzy. Już nie tylko o produkcie, ale przede wszystkim o klinicznym zastosowaniu. Każdy przedstawiciel handlowy jest w stanie zrobić taką prezentację po odpowiednim szkoleniu, które wcale nawet nie musi być super długie. Może na pewno taka prezentacja, niezależnie od tego, co jest na niej przekazywane, być interesująca. Na to bardzo duży wpływ ma nie sama wiedza produktowa prezentującego, ale doświadczenie prezentera. I takie prezentacje bywają skuteczne. Jeżeli mamy taką sytuację, że mamy ograniczony czas na jej przeprowadzenie i mamy duże grono odbiorców, siłą rzeczy pokaże się dużo zalet takiego urządzenia, nie pokaże się wad, bo na to nie będzie przestrzeni czasowej i nie będzie prawdopodobnie też pytań z tłumu, jeżeli osób będzie dużo, które mogłyby być potencjalnie problemowe, więc wszyscy będą mogli za przeproszeniem odfajkować, że prezentacja była i się udała i było super. Dobrze, ale czy prezentacja powinna tak wyglądać? Tutaj również to zależy, zdania są podzielone, bo tak naprawdę to zależy od tego, czego oczekuje klient, czyli wy. Jeżeli mieliście kiedyś takie prezentacje, to odpowiedzcie sobie po prostu na pytanie. Ile razy zdarzyło się, że prowadzący prezentację wypytał was najpierw, jakich macie pacjentów, co z nimi robicie, a później w trakcie tej prezentacji był w stanie na żywo zaprezentować terapię celowaną w waszego pacjenta. To znaczy, że nie szedł według schematu, że pokazuje budowę urządzenia, pokazuje przykładowe zastosowanie, najlepiej bez pacjenta, żeby nic tutaj się nie zadziało. Też nie zawsze przedstawiciel może podpiąć pacjenta, bo nie zawsze jest po prostu też na przykład fizjoterapeutą i może zwyczajnie się tego bać albo nie umieć tego zrobić i też ciężko wtedy go za to winić. Natomiast jeżeli chcecie profesjonalnie podejść do zakupu produktu, no to warto, żeby dało się to urządzenie przetestować, przetestować klinicznie. Więc wracając do początku tego, nazwijmy to roboczo akapitu, chociaż dziwnie to brzmi w podcaście. Jeżeli chcecie zobaczyć dobrą prezentację, to warto, żeby się dało zaprezentować to urządzenie na pacjencie, waszym pacjencie, którego znacie, którego prowadzicie, tak żeby efektywnie móc ocenić to, co to urządzenie z nim robi, co zrobi ta nowa technologia.
Kolejna kwestia, która też często jest pomijana. Ile razy prowadzący zapytał Was, czy znacie podobne rozwiązania? No bo też nie oszukujmy się, jest wiele urządzeń, które są do siebie podobnych, spełniają podobne funkcjonalności. Każda z nich oczywiście ma jakąś unikalną cechę lub zestaw cech, który je będzie wyróżniała na jakimś polu. Ale generalnie zasada działania będzie podobna. Są roboty do chodu, mniejsze, większe, działające w oparciu o różne metody. Są egzoszkielety. Tu też dwa odcinki nagraliśmy o tym, jak wybrać egzoszkielet. To też pokazuje, jak dużo rzeczy jest między nimi, które je wyróżniają i każdy ma coś wyjątkowego w sobie. Są różnego rodzaju platformy, urządzenia do kończyn górnych. Warto zapytać, warto, żeby prowadzący Was zapytał, czy znacie podobne rozwiązania i wtedy, żeby wejść z nim też w dyskusję, czy on jest w stanie umiejscowić takie rozwiązanie, które on teraz prezentuje, o którym z Wami rozmawia, w porównaniu z innymi. I to nie na zasadzie takiej, tak, tak, znam te urządzenia, moje jest lepsze, tamte wszystkie są do bani, bo moje ma taką konkretną cechę. Jasne, w każdym urządzeniu znajdziemy jakąś jedną konkretną cechę, dzięki któremu powiemy, że jest lepsze. Ale czy umiemy tak przedstawić, tak zapytać prezentującego, żeby pokazał nam to urządzenie z perspektywy jego całości, tak? Nie tylko tej jednej unikalnej cechy, tylko z perspektywy tego, w czym jako całość to urządzenie faktycznie może nam się wpasować. Ono niekoniecznie musi być najlepsze na rynku, ono musi być najlepiej dobrane do naszych potrzeb. O tym też warto pamiętać. Dlaczego takie pytanie, czy znacie podobne rozwiązania, w ogóle może się też pojawiać? Osobiście, jeżeli widziałem, prowadząc takie prezentacje e, wcześniej, że ludzie reagują w określony sposób, to znaczy ja widzę po prostu, że e, audytorium, przed którym urządzenie jest pokazywane, widziało na przykład podobne rozwiązania, więc wiem, że na przykład nie muszę opowiadać o tym, jak to urządzenie jest zbudowane, opowiadać o jakichś podstawach związanych z zasadami działania, tylko wtedy od razu jako prowadzący taką prezentację byłem w stanie nawet wyjść z inicjatywą i zapytać, a znacie produkty podobne, znacie jeden, drugi, trzeci, super, że znacie. Dzięki temu ta prezentacja będzie dla Was jeszcze lepsza. Dzięki temu, że Wy już widzieliście podobne produkty, ja się czuję o wiele bardziej komfortowo, bo mogę z Wami rozmawiać już o konkretnych funkcjonalnościach i o tym, jak to urządzenie dopasować, a nie muszę czasu prezentacji dzielić na czas poświęcony na wprowadzenie do technologii i na czas poświęcony na pokazanie jakiejś unikalnej cechy. I jeżeli miałbym wybierać, to wolę zawsze dostać do prezentacji osoby, które się bardzo dobrze znają na technologii, bo takie dyskusje są o wiele bardziej wartościowe dla obu stron.
Naprawdę o wiele fajniej się prezentuje to urządzenie, jeżeli możemy sobie popolemizować, że jedno urządzenie jest takie, drugie jest inne, w tym jest fajne to, w konkretnym rozwiązaniu prezentowanym jest z kolei ciekawa inna funkcjonalność i wtedy wszyscy z takiej prezentacji wychodzą bardziej zadowoleni, ona jest po prostu bardziej efektywna. Nie ma co się bać porównania z innymi produktami. Chyba że ich dobrze nie znamy. Chyba że cała nasza wiedza opiera się na tym, że gdzieś tam wiemy, że są inne produkty w innych katalogach innych firm i do końca nie rozumiemy, w czym one mogą być lepsze, a w czym one nie do końca są lepsze w stosunku do naszego rozwiązania. Bo tak jak mówiłem wcześniej, nie ma dwóch takich samych rozwiązań, nie ma takiego rozwiązania, które władałoby wszystkimi, które byłoby najlepsze w danej dziedzinie. Zawsze jest coś, co albo faktycznie jest gorzej zaprojektowane, albo z perspektywy odbiorcy, z perspektywy terapeuty, który będzie oceniał tą prezentację, się okaże, że akurat ta funkcjonalność, która u nas nie jest najlepiej zaprojektowana, u nas w sensie w urządzeniu, które prezentujemy, to będzie dla tego terapeuty najważniejszą rzeczą na świecie. I wtedy choćbyśmy myśleli, bo to jest tylko myślenie, że mamy najlepsze na rynku rozwiązanie, to zawsze się znajdzie ktoś, kto nam to dobrze udowodni, że jednak tak nie jest. I dlatego nie ma co się bać tych porównań, tylko trzeba być do tego odpowiednio e, przygotowanym. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, kiedy ma się świadome audytorium, kiedy rozmawia się z ludźmi, którzy już kilka różnych technologii w życiu widzieli, mieli je zaprezentowane lub nawet pracują na podobnych e, rozwiązaniach. Łatwiej wtedy jest przejść do prezentacji urządzenia tak, żeby dobrze odpowiedział na potrzeby klienta. Jeżeli umiemy dobrze porównać te produkty, to będziemy też umieli je dobrze zaprezentować i przede wszystkim będziemy umieli dobrze się wpasować w oczekiwania klienta w stosunku do tego, co to urządzenie ma robić z ich pacjentami. Bo jeżeli tego nie będziemy umieli dobrze pokazać, no to szanse na to, żeby ta prezentacja się spodobała komukolwiek poza nami, jeżeli to my jesteśmy prezentującym, są bardzo niskie. A jeżeli jesteście tą częścią słuchaczy, która jest odbiorcami tego sprzętu, to też musimy pamiętać wszyscy, że na koniec dnia jesteście na tej prezentacji dlatego, że ktoś wam ten produkt chce sprzedać.
Nie zawsze jesteście na tej prezentacji, bo jesteście super zainteresowani tym sprzętem. Wiem, że jak się pracuje w ośrodku, w którym jest więcej osób, to nie zawsze każda prezentacja będzie trafiała w konkretne gusta każdej osoby z personelu. Natomiast warto jest i tak iść na taką prezentację, bo nawet jeżeli akurat to konkretne rozwiązanie Was nie interesuje, będziecie sobie mogli ocenić kompetencje osoby, która Wam je pokazuje. I może w przyszłości, kiedy znajdziecie w portfolio tej samej firmy lub innej produkt, który faktycznie trafi w Wasze gusta, no to już będziecie wiedzieli, jak dobrze ocenić tego prezentującego, jak taka prezentacja powinna wyglądać i jak taka prezentacja nie powinna wyglądać, bo na pewno w swojej karierze zawodowej traficie na lepszych i gorszych prezenterów sprzętu, na osoby, które mają doświadczenie kliniczne i na osoby, które mają tylko doświadczenie w zapamiętywaniu informacji z katalogu. I to wy musicie świadomie podjąć decyzję, od kogo będziecie to kupowali. Jest jeszcze haczyk w takiej sytuacji, że przyjdziecie na prezentację produktu, który do końca nie trafia w wasze gusta, bo tak naprawdę możecie zrobić coś, co ja nazywam takim ostatecznym testem przedstawiciela lub handlowca. To jest naprawdę taki ultimate test. Jeżeli już wejdziecie z nim w polemikę lub z nią i ta rozmowa nawet zatoczy takie koło, że zaczniecie rozmawiać o dopasowaniu tego konkretnego sprzętu, który on teraz prezentuje i o którym wie wszystko albo nawet jeszcze więcej, i będzie się starał dopasować to do waszych potrzeb, do waszych pacjentów, a wy dalej będziecie uważali, że jednak no nie, to ta kołderka dotycząca tego urządzenia jest zbyt mocno naciągana, to wtedy warto zadać właśnie takie pytanie sprawdzające, czy przyjechała do was osoba wyspecjalizowana tylko w jednym produkcie, czy taka, która faktycznie przyjechała z nastawieniem takim, żeby dobrze dobrać wam sprzęt, a nie dobrze wam sprzedać sprzęt, który teraz ma, bo to jest bardzo duża różnica. Wtedy zadaje się po prostu takie bardzo podchwytliwe pytanie. No to co wy byście mi teraz doradzili, drogi przedstawicielu, skoro nie to? A jak nie to, to co innego i dlaczego? I jak to się wpisze w mój profil ośrodka? I gwarantuję wam, że dostaniecie taką paletę różnych odpowiedzi, że niektóre będziecie na pewno ciepło wspominali jeszcze długo po zakończeniu takiej wizyty. Bo wiecie, to też trzeba do tego podejść w ten sposób. Wy, nawet jeżeli ta prezentacja jest bezpłatna, no bo ktoś przyjeżdża do was, do ośrodka, zaprezentować wam produkt, więc ma w tym interes, no bo docelowo chciałby go wam sprzedać lub jakiś inny, jeżeli faktycznie to będzie taka osoba, z którą sobie porozmawiacie nad doborem konkretnego sprzętu. Ale wy też płacicie za tą prezentację. Wy płacicie za tą prezentację czasem, jaki poświęcacie Dlaczego płacicie? Bo to jest czas, w którym wy nie pracujecie z pacjentami, czyli tak naprawdę wy nie zarabiacie pieniędzy. Dla was każdy czas, kiedy nie zarabiacie z pacjentem pieniędzy, no właściwie nie, nie zarabiacie na pracy z pacjentem pieniędzy, powinien coś wnosić do waszego biznesu, więc czasem trzeba odbębnić niefortunne prezentacje, żeby później świadomie już wybierać tylko takie, które dadzą wam jakąś wartość. Więc jak już płacicie tym swoim czasem, to niech to będzie bardzo dobrze wydana waluta. Bo nie ma nic gorszego niż to, że traficie na kogoś, kto was będzie usilnie przekonywał do tego, że jednak jego rozwiązanie jest najlepsze. Wiecie, to jest taka sytuacja, jakbyście mieli, nie wiem, piątkę dzieci, bo wam się urodziły po dwójce dzieci jeszcze trojaczki i nagle się okazuje, że wasze pięcioosobowe auto jest za małe, więc musicie iść do salonu samochodowego lub do komisu lub gdziekolwiek i kupić jakiegoś vana lub samochód, który ma siedem miejsc. I sprzedawca nie ma takiego vana, tylko ma dwa małe auta osobowe i wam z uporem godnym lepszej sprawy będzie mówił: panie, jak masz piątkę dzieci, to sobie kup dwa małe auta, będziecie, podzielicie się z żoną, będziecie z tym jeździli, nie? Albo kupi pan jedno auto, jak pan nie ma takiego budżetu, yy, i będzie pan na raty woził, czyli najpierw pan przewiezie trójkę dzieci, z kimś tam je zostawi i potem pan wróci po żonę i jeszcze tą dwójkę, nie? I też będzie fajnie. No to nie zadziała za bardzo i ja życzę wam, żebyście mogli unikać takich sytuacji i żebyście ich spotkali jak najmniej w swojej karierze zawodowej. Zarówno jeżeli jesteście tym sprzedawcą, który tego słucha, to życzę wam, żeby żadna z waszych prezentacji nie została tak odebrana, że wy naprawdę usilnie chcecie wcisnąć jakiś sprzęt. A jeżeli jesteście w tej grupie, która jest odbiorcą takich prezentacji, to życzę wam, żebyście już nigdy nie musieli na takiej prezentacji być, gdzie ktoś z uporem godnym lepszej sprawy będzie wam się jednak starał udowodnić, że to jego rozwiązanie jest właśnie takimi dwoma osobówkami, które zastąpią tego wana, którego najbardziej teraz potrzebujecie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za jego wysłuchanie. W sumie mógłbym teraz powiedzieć, że jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, to napiszcie do nas, zadzwońcie, skorzystajcie z bezpłatnej konsultacji. No ale prezentacje mają to do siebie, że to jest zawsze jakieś zamknięte grono. Więc ja jedyne, co mogę zaproponować, to jeżeli chcecie z kimś przegadać różne rozwiązania technologiczne, różne produkty, różne urządzenia, których doświadczyliście na prezentacji jednej, drugiej, trzeciej, piątej, to wtedy wpiszcie nam w bezpłatną konsultację, o jakim typie urządzeń chcielibyście pogadać i z Wami pogadamy na ten temat. Dzięki jeszcze raz za wysłuchanie odcinka. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Cześć i czołem.